Jeszcze możemy.
Mam 10 minut filmu do nakręcenia.
Nie ruszymy.
Nie, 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 drucie, drucie, nie.
Ruszymy!
Nie ruszymy.
Co nie ruszymy? My nie ruszymy? Ej, Drusu, jeszcze nie ruszyłeś, nie masz co patrzeć.
Jedziemy!
Jedziemy po alkohol!
Nie, Gelu, Gelu.
Siedzi na tych, na oponach, nie ruszymy.
Ja mu tłumaczę właśnie. Da radę.
Da radę, co nie da rady.
Da radę.
My zgrabne chłopaki jesteśmy.
Da radę.
To gdzie wysiadasz?
Nie, Gelu.
Nie.
Da radę.
Gelu, słyszysz? Zjarasz aaaa!
Da radę, no to pobieram, Boże, bo 17, co ty to.
Siedzi na błotnik. To jest spokój.
Jedź.
Siedzi naprawdę?
Jak będzie zacierać, to wrócimy. Jak będzie słychać, to wrócimy.
Ej, Gelu, siedzi?
Siedzi, siedzi.
Strzałeczka.
Ciera.
Ej, czekaj, ja muszę na... Dwa.
Ja wysiadam.
Ej, tam nic nie dosięgnę. Chuja. Czy...
Mentos, brakuje mi tu kogoś. Dobra, wyskakujemy.
Ale wysiądźcie, kurwa, dajcie spokój, co? Oni przyjadą.
O.
Kto wysiada? No czekaj, bo wysiada.
Idzie, jedzie, no czym się boisz?
Nie, aby się obcierało.
Ale my się wieziemy.
Ale wszyscy się boicie, Boże, mój samochód też się boicie.
Ej, dobrze jest!
Jak dobrze jest?
Dawaj!
No Rubik wysiada w końcu czy nie? Nie,
Powoli. Dasz radę, druci.
ej, buta znowu zgubisz.
Nic się nie... Jak będzie zacierać, to wrócimy.
Ej, mogę się oprzeć tak o ciebie?
No, owszem, opieraj.
O, kulturalnie. Pozdrawiamy.
A nie...
Take it easy!
Ja piosenkę nie wypada.
Uważaj, uważaj na bramę.
To obciera.
Obciera.
Uważaj na róże.
Uważaj.
Jedź, nie bój się. Obcieranie to jest normalne. Zawsze obciera.
Proszę. O.
Jak mnie objedzie, samochód zabije.
Ja też chcę.
Kręcisz?
Kręcę, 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 kręcę.
Jedziemy po wódkę!
Jedziemy po wódkę.
Jedziemy na imprezę.
A teraz?
Jedziemy na imprezę. A teraz idziemy wódkę pić.
Oho.
Tylko nie prowokujmy policji.
To dobre!
Kurwa się nabrało tam.
Cieszę się, że dwóch wysiadło. Yeah.
Weź mnie! Ale Rubikowi się włosy ładnie. Weź się od tego. Jak na filmach. Titanic?
A gdzie my jedziemy? W lewo był sklep.
Daj, ja go nakręcę.
Tego kręcę, kręcę, kręcę. O, czapka! Kurwa, ja czapka! Dobra. Ej, weź to kurwa!
A ty jesteś
Ej, ale czekaj, bo trzeba wyskoczyć po moją czapeczkę po drodze.
Chodź, chodź.
Czekaj, czapeczka dziś będzie. Weź czapeczkę. Przed nami czapeczkę przed nami. Tutaj czapeczka, zobacz, tu leży. Weź moją czapeczkę.
Gdzie to?
Moja, moja, moja.
Daj mi kapelusz. Daj mi kapelusz.
Nie zdążę. To czapeczka!
Jedziemy po wódkę, jedziemy po wódkę!
Jedziemy po wódkę! Jedziemy! Pokaż ten licznik. 80, 80! Jabłonna przed nami! Ej, ale kurwa, jeszcze takiego filmiku to nie miałem. Ludzie, tu są ludzie.
Cywilizacja tu jest?
Cywilizacja jest.
Kręcisz?
Nie ma policji? Jedziemy. Nie ma policji, jedziemy.
Dobra, wracamy do siebie, bo tu jest ten, tu jest normalne. Dobra, wszyscy na dół, na dół!
Dobrze jest!
Raz, na dół! Na dół.
Cześć!
Później wrócimy. Na dół, raz,
Wracam do domu, nie?
Wracam do domu, nie? No, wracam do domu. Na dół, wszyscy, ej, mani, na dół, raz.
Nie da się, bo nie ma miejsca!
No zmieścicie się, kurwa. Ej, no właśnie na dół, ej!
O nie, w lewo, dawaj, w lewo! Razem.
Razem.
Zajebiście.
A teraz po alkohol.